Zabiło kierowcę!
No dobra. No to co, witamy was w kolejnym odcinku G T A. Stara ekipa, nie?
Online.
Czyli kto?
Dokładnie.
Siema, siema!
No czyli każdy wie kto. Nie ma co przedstawiać nawet.
No.
<laughs>
Tak. Stara ekipa, jeżeli ktoś nas ogląda, to wie o kim mowa.
To wie, o co chodzi, dokładnie. No dobra, no to jak już napisałem w tytule, sporty ekstremalne dzisiaj.
Mhm. Ale to jak widzicie, dopiero jesteśmy w punkcie zbiornym.
W punkcie zbornym.
I dopiero będziemy...
O, mamy pierwszego widza, siema.
No, zbiór, siema.
O, witamy.
No i te sporty... No i te sporty ekstremalne będziemy robić za chwilę. Znaczy za niedługo, bo musimy dojechać na miejsce.
Najpierw musimy dojechać. No.
No, jak widzicie, to mamy na pakach. Wyczynowe.
Znaczy, ja ze Steve'em mamy na pakach, a Bohun u mnie ma pod y, autem właściwie.
A u mnie wszyscy
Y,
No.
mają na pakach.
<laughs> Aha, u mnie ma Bohun pod niestety.
Komentarz jakiś pierwszy. To nie wiem, komentarz na koniec chyba będziemy czytać.
To na koniec!
No właśnie.
Na koniec, tak zawsze.
No.
No. No dobra, to ruszajmy, nie?
Tak zawsze. No dobra, ruszamy.
Dobra.
Drugi widz siema.
Dobra, jedź Steve.
Mhm.
Siema, siema.
Widzę, że sporty ekstremalne wam się podobają, no to fajnie.
Aha.
To jest normalnie total hardcore.
Sam, sam tytuł przyci- sam tytuł przyciąga.
Petarda! Dobra, ale co będziesz zatrzymywał jak ciul? Jedź, to nie wycieczka. <laughs>
<laughs>
Bo nie chcę, bo patrz, to jest godzina, już jest dziewiętnasta w tej grze. My tam dojedziemy, znowu będzie noc.
No to już nie będziemy pędzić, tak?
No wiem, no ale i tak.
Jedź w miarę stałym tempem.
Tak nie można szybciej niż sześćdziesiąt.
Jest... Ja, mo ja nie mogę więcej niż yy, yy, pięćdziesiąt. <laughs>
A mówiłem, zainwestuj w Sand Kinga.
No, no wybacz, ale niestety mi się bagażnik nie domyka.
I tak to jest, drodzy widzowie, gdy ściągamy podróbki z Chin.
<laughs> Importowane auto.
Yeah! <laughs>
<laughs>
Pamiętajcie, Polonez zawsze dobry jest.
No ja bym sobie pojeździł polonezem trukiem. Na benzynce.
Co ty, ja na gaz?
Na kas.
Aha. Wiesz, jaką to miałby moc? Kurde. dziesięć kubików.
O.
Ale z samej butli by było tyle.
Aha.
Ryba bierze. Jeszcze chyba butli.
Mhm. <laughs>
A ja bym jeszcze chciał zrobić takie coś. Nie, nie wiem jak, ale spróbować. O, patrz, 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 jak wyprzedza.
Dobra, jebać go. Pies go jebał.
Patrz, jak wyprzedza.
No Mustangiem jedzie, to co się dziwisz? <laughs>
A on wie, gdzie ja mam tego jego Mustanga?
Ale co on się... No.
Normalnie to...
Między nogi ma.
Jak ty ten w Gdańsku.
No i frajer.
<laughs>
Tanie badziewie kupił i tyle.
Na gaz.
Wiesz, że ja za te...
No.
<laughs>
No, ja za te dwieście tysięcy tam się przechwalał, ja bym sobie wolał dołożyć stówę i sobie kupić Gallardo używane.
Kolor używane. <laughs>
Drodzy widzowie, jeżeli jesteście ma, ma, macie chęć kupić takie sobie Lamborghini Gallardo, to na Łotomoto jakiś taki jest salon, który wyprzedaje chyba dwa czy trzy, znaczy dwie czy trzy sztuki, od dwustu osiemdziesięciu do trzystu tysięcy.
Chyba że macie na zbycie, to Bohun chętnie od was kupi.
A, no, ale to nie za tyle.
<laughs>
dwadzieścia tysięcy możemy dać.
No. Nawet może być ubity, porysowany.
Więc jeżeli was tatuś ma taki samochodzik, to zabierzcie mu dowód rejestracyjny, wszystko, a my go weźmiemy, damy wam kasę w łapę. Kupicie sobie tam worek lizaków, czy tam słodyczy, co tam chcecie, a my bierzemy auto.
Tak.
No i potem zapewne w najbliższym miesiącu się rozbijemy nim o drzewo i
No. I oczywiście to nagrywamy.
<laughs>
Aha.
Dokładnie.
Dla waszej uciechy.
No. A potem utopimy to w bajorze.
Mhm.
<laughs>
A wy zjecie te słodycze, delektując się ekskluzywnym wideo.
No i będziecie się śmiać, że barany rozpierdolili Gallardo. Ale się już dzisiaj nie będę powstrzymywał słów, o, od słów takich tutaj, które kiedyś już nie chciałem używać. Bo co tam, sobie będę żałował. Takie jest życie! To nasza marna, szara egzystencja.
Ludzie, ludzie, pomóżcie, chory jestem.
Wow!
Na bidę.
Za co mnie policja gania?
Za to, że wieziesz wózek, ja też tak miałem parę razy.
Już ukradłeś go, babie.
No.
Ej! Wózek mi się jara!
<laughs> To są, to są sporty ekstremalne.
Zobacz! Albo nie, lepiej nie! Albo nie, albo lepiej nie, bo wybuchnie, patrzcie!
<laughs>
<laughs> Czekaj.
Dobra, ktoś cię na barana weźmie.
No. Jak, się, jak wybuchnie, to weźmiemy, wsiądziesz najwyżej się, dosiądziesz do kogoś i będziemy robić najwyżej filmik.
Tak, ale, ale jadę przed wami, to zobaczycie fajny wybuch, nie?
<laughs>
<laughs> Ja pierdzielę, a się fajnie jara. Że przestanie zaraz.
To ja miałem zajebiście jarające się koła. Nagrałeś to, nie?
Aha.
<laughs>
Aha. Jak, jak będziemy znowu mieli chęć, to wstawimy filmik z tym. Dosłownie koła się jarały, też w Sand Kingu.
Ghost Rider był.
I one w ogóle się nie chciały, ja nie wiem, pęknąć, buchnąć. Co to było?
Iskrami wali.
O nie!
Wow! <laughs> Nagrywam to.
Piromania normalnie. Czekajcie, Ale strzela! Później sobie zobacz, jak to wygląda.
Ej, ale u, on u mnie wcale nie płonie. Tyle ci powiem.
No bo przestał!
A u mnie iskry.
Aha, aha, no to będziesz miał czym jechać, jak?
Przestał! Teraz i bagażnik! Przestał się palić i, za... i bagażnik się domknął.
O! Wyjarała się.
I teraz lat... Aha, i teraz lata po całym tym. O, jeszcze mnie policja goni.
Wyjarała się ta tania chińska guma.
<laughs> Ale iskry latają.
<laughs>
Ła, dzwoni, dzwoni. Wy, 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 mi wywraca. Ale jak mocno te iskry lecą. <clears throat> Nagrywasz to?
No.
Dobrze?
Ja nagrywam przecież na YouTube'a.
No tak, no ale czy widać dobrze?
No widać, no. Co ma być nie widać?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Patrzcie, patrzcie, kurwa.
O!
Drodzy widzowie, widzieliście coś kiedyś takiego, żeby ktoś w G T A takie coś robił? Ja bynajmniej też na własne oczy takiego czegoś jeszcze nie widziałem.
<laughs>
A fa fajnie ci się jedzie? Takim obciążonym?
Aha. Wiesz, jak mi fajnie tył zarzuca?
<laughs>
<laughs> Zobacz. O. Pa, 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 pa!
Ty, u mnie ty... A u mnie ty klapę straciłeś, a on się dalej trzyma.
O, fuck.
Mieliśmy zakręt, czy co? Nie.
Nie, tam dalej pojedziemy. <clears throat> O, wypadł.
A! Wypadł!
Wypadł ci. Uuu.
Aha. Już nie będzie iskry, iskry już nie będą lecieć.
Zasadniczo... Aha. Zasadniczo jak chcesz, to możesz wsiąść kogoś, do kogoś znaczy, jako pasażer.
Nie, w, dojadę swoim, tylko później jak coś to zjadę z wami.
Aha, dobra.
Tam może jakiś motor będzie stał to.
<laughs> No.
<laughs>
To mówię, motorem to jest równoznaczne z tym, że w tych sportach się...
Ze śmiercią.
No. To tak jakbyś sam na własne życzenie jechał na śmierć. Ale dobra.
Tak, będziecie, yy, będziecie zjeżdżać z góry, ja tak samo i tylko zobaczycie Piotrek umiera, nie?
<laughs>
<laughs>
Pod kołami wózka?
Aha.
O, a teraz musimy zwolnić. Jak chcesz, to możesz przodem jechać.
Nie, no będę jechał za wami przecież.
No jak chcesz.
No teraz będzie zaraz już ekstrema.
Dam, dam radę.
<laughs> O! O, kto będzie wył do księżyca?
<laughs>
Widzowie, wyjdźcie razem z nami.
A pe, ale, ale pełni nie ma. <laughs>
To ty. Jest, jest pół księżyc. Turecki.
Nawet nie pół. <laughs> Jedna czwarta.
Ale jedna czwarta to zawsze co?
Skrzaty ze żarni.
Zawsze to. O
Co? Taki skrzat. Srebrem go poczęstowali. Szatana jednego.
ale dym. Się zakurzyło.
Mówi, że się nam palą dyferencjały.
<laughs>
Teraz tutaj uwaga! To jest duży wjazd. Duży kąt zejścia i wejścia.
Aha.
Starcie będzie.
<laughs>
Ciekawe, czy się dowiedzie ten koń.
Fuhuhu.
Listowiem na mnie sypiesz.
No dobrze. Przynajmniej jest zrobiony.
U mnie chwilowo, przez chwilę u Steve'a wisiał ten y, go, wózek golfowy. golfowy.
O!
Aha, i widzowie, pamiętajcie, nie róbcie tego w domu, my to robimy za was.
Jalam. Aha. Zasadniczo to też mówię, może być trwałe kalectwo bądź śmierć.
Mhm.
Aha.
<laughs>
Bo już zapewne się domyślacie, co mamy zamiar tym zrobić.
<laughs> Jeżeli w ogóle dojedziemy.
No.
<laughs>
Nie chcę nic mówić, mi już zwalnia.
A mi już stanął.
To, rób to, co, rób, rób to, co ci pokazywałem.
<laughs> Już już to robiłem.
No. Właśnie, drodzy widzowie, musi się dać.
Aha, aha, nie da się.
Po prostu może inaczej trzeba to wyczuć. Pamiętacie widzowie, jak oczywiście teraz oglądacie, co oglądaliście może kiedyś, to mieliśmy taką szkółkę offroadu, tam dawaliśmy na te rady.
O Jezu! Nie mogę, ej!
Co tam dzieje?
Kolejne. Ale to może na
O,
To na inny odcinek.
kiedy inny odcinek.
widzę Steve'a.
Niestety stoję na dole.
A ja nie mogę pokonać stromego najazdu i skrętu, ale próbuję dalej.
No właśnie widzę.
To są takie sporty ekstremalne, no, no niestety. Normalnie M M A.
Już jest total, total hardcore!
<laughs>
O, udało się.
M M A wersji offroadu.
<laughs>
No.
I homo wrestling w jednym.
Nie. <laughs> Czyś ty mi podał
Serio? Nie. Ja stoję przed tobą.
Tak wyglądało.
Jeszcze Polska nie zginęła.
U mnie bynajmniej.
Dobra, wjechałem.
Będę jechał u ciebie na pace z, na wózku golfowym.
Będziesz go jechał? <laughs>
<laughs> A ja sobie mówię, światła zgasiłem, bo...
Jezus Maria! I wyjebał mi się wózek! I mi się...
<laughs> No jeden został.
<laughs>
No i coś ty, po co na chama robisz?
<laughs>
Bo nie chciałem podjechać znowu.
No, mi, mi, mi też nie chciał podjechać i cofłem i powoli.
Ale on mi wyskoczył jakoś dziwnie.
E, e, no mi też skakał, ale powoli.
Wyskoczył.
Wyskoczył jak królik z gaci.
Nie wal mnie, mój tas mi wypadnie i będzie koniec.
To będą sporty ekstremalne.
<laughs> Będziemy skakać tymi Sand Kingami i Guardianem.
Ja,
<laughs>
bo ja żem chcę uczynić to, czego jeszcze nigdy nie uczyniliśmy.
A miało być tak pięknie.
No to widzicie widzowie, były trzy, zostały dwa i został jeden.
Dobra. Został jeden. <laughs>
Jeden. Bo to są sporty ekstremalne, no. Nie każdy to przeżywa.
Aha. Nasze wózki nie przeżyły.
Jeden na trzech przeżywał. <laughs>
Aha.
To się za trzy, we trzech do jednego załadujemy i będziemy...
Ktoś się uczepi go z tyłu.
<laughs> No.
<laughs>
No, tam gdzie te kije się stawia.
Mhm.
Złapie się za szyję któregoś. No nie ładnie.
Już nie walę.
A ja tak, tak sobie jedziemy teraz w tym G T, ale tak w realu sobie wjechać takimi, wiesz, autami gdzieś tak na górę, to...
Mhm. <laughs> Nie chcę nic mówić, ale...
<laughs>
Aha.
No to już wyciągarę łap. Przyczepię za hak.
Ja mam warę obciągarę, a nie obciągarę. Wieś mnie. <laughs>
A normalnie to też bym taką wyprawę chciał zorganizować.
No, fajnie by było.
Szybciej.
<laughs>
I oczywiście też bym chciał.
Jak kurzy, patrz jak kurzy!
Kurze ziele.
<laughs>
Dlaczego ty u mnie na dachu stoi, stoisz?
Triki. Albo magia.
Ja. Ale mnie piaskiem zasypujesz.
Co ty? To jest z rury wydechowej.
<laughs> Diesel.
O, nagrywam cię. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ale faktycznie inaczej chodzi na tym zawieszeniu. Lepiej się jedzie.
Aha. Ja tego zawsze powtarzam, że ja lubię nie bryki sportowe, tylko terenowe. <clears throat> I w grze, i w normalnym, realnym świecie.
Nie ukrywam, że takim właśnie terenowym po takich terenach, tak jak my tutaj jedziemy, też bym sobie pojeździł. Gdzie jest Bohun?
Mm.
Na dole.
To nie ja cofam jak coś, nie? Auto samo leci!
Ma układ samonośny?
Ej, nie mogę wyhamować!
<laughs> Jezus Maria.
<laughs> A Steve tak na pace. <laughs>
Śmiesznie by było, jakbyś zahaczył i ten, ty byś walnął o tą z tyłu klapę i poturlał się i ze skały spadł. Z góry.
Mam kask. Przeżyłbym.
No dobra, chyba się, chyba się udało, tak, jeden, <laughs> jeden dojechał na górę.
Aha.
Widzicie, widzowie, jaka jest śmiertelność w tym sporcie?
<laughs> dziewięćdziesiąt procent.
<laughs>
<laughs> Dobrze, że my jesteśmy cali.
<laughs> Ale nasze...
<laughs> Zobaczcie, nawet jedno auto nie dojechał. Nawet jeden Sand King nie dojechał.
Aha.
Aha.
<laughs>
Ty chyba musisz do mnie wsiąść, nie? Żeby było widać nakamerowane to.
Piotrek, łap się szyi. <laughs>
Aha. Albo kołnierzy.
Ja polecę za wami Guardianem.
<laughs>
Gdzie ja wlazłem?
No ta, przez dach.
<laughs>
O. Czekaj, bo... Nie!
Nie!
Tak, nie! Wsiadaj do, do tyłu, bo muszę z drugiej strony wjechać.
Ej, co się dzieje?
<laughs> A może nagramy jeszcze wycieczkę terenową?
Dobra.
Dziś?
A to może jutro rano, ej.
A czemu nie?
No właśnie.
Na spokojnie, fajnie zaplanujemy co i jak i, i mniej więcej tak i zapowie-, po, kurczę, zapowiadamy dzisiaj, e, że jutro będzie wycieczka.
Sportów ekstremalnych, część druga. <laughs>
<laughs> Nie, Sporty Extremalne to też jeszcze oddzielnie nagramy, tylko tym razem załadujemy motory.
<laughs> Tak.
M M A Homo Fighting. <laughs>
<laughs>
Z motorami będziemy skakać z góry Chiliad? Wtedy to na pewno zginiemy.
Aha.
<laughs>
To będzie frajda.
Ale gdzie ty się pchasz tym?
No tutaj muszę jakoś... Yy, czekaj. Nie, cofnij do tyłu. Tutaj spróbuję wykręcić, ale tu widzę, że za stromo. Nie wiem, jak tam zjechać.
Homo nie wiadomo.
Zobacz, o co tam jest.
Kurde.
Śmierć, tam jest śmierć.
I ty po prawej stronie patrz.
Tam jest śmierć.
Gdzie ty lecisz?
A gdzie ty chcesz jechać?
Tu jest klif.
Tam? <laughs>
O!
Dobrze, że miałem kask.
Sorry. <laughs> Sorry.
Uuu.
Ale po lewej stronie zobacz, tu.
Po tamtej? Od wewnętrznej?
O, tu. Od mojej lewej, jak ja stoję autem.
No to już byłem po twojej lewej, co ty gadasz?
Widzisz, że... Ale tu dalej, o tu na lewo. Teraz na lewo. Na lewo. I tu.
No co tu masz?
No da się zjechać?
A co masz? Kurwa, zaraz sam zjadę. <laughs> O, będziesz tak leciał. To jest ten, symulacja <laughs> zjazdu.
Zobaczymy, jak poleci coś, cięż-, coś cięższego.
O.
Ale fajnie wygląda.
Aha.
Światełko. Na końcu tunelu.
O!
To jest właśnie symulacja lotu.
Nie, e, chłopaki, nie, nie przeżyjemy tego.
Czyli tutaj się nie da. Siadajcie. <laughs>
Ja jestem normalnie na pace. <laughs>
Co to jest? Do tyłu. Do tyłu, do tyłu.
Pomóc ci?
Nie, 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 spokojnie. Dużo zainwestowałem w ten samochód.
<laughs>
Bym się zawiódł, jakby nie dał rady.
Aha.
To moje się wydało, że importowałem go z Chin.
<laughs>
<laughs>
To ja żebym tu za... A tu jest wjazd, dobra. To na wstecznym wjadę. Ja żebym zainwestował w dyferencjały A R B i tym innego tego. Silnik wzmocniłem, halogeny wymieniłem. I miałoby nie dać rady?
Te halogeny najbardziej ci chyba pomogły, wiesz? Nie! Nie! Po moim aucie!
<laughs> Stracił.
O nie, na dole była ścieżka. O.
O, ale te emocje.
No.
Aha.
<laughs> Gdzie ty się pchasz?
Myślałem, że jest... D J M cały czas do mnie wydzwaniają.
Niech da spokój. Niech sam to robi.
To jest D J Maniak? <laughs>
<laughs>
Trial. Trail.
No właśnie, to jest ja.
<laughs> Spójrzcie. Old man. I co tam pisze dalej?
C M Punk.
Old man crack. No.
No, normalnie hardcore. Już sam ten znak przeraża grozę.
Hardcore homo wrestling w jednym. Spójrzcie.
<laughs>
Czekaj, ja tam chcę wjechać, gdzie ty stoisz, żebyś mógł.
Trajektoria lotu będzie.
Ojej, o.
<laughs> Normalnie galareta.
Nie mogę widzów zawieść, jak ja ich uczyłem offroadu.
O Jezu. <laughs> Zaś się spierdolę. Będę na kolanach zjeżdżał w dół. <laughs>
<laughs> Ła! Za słaby ręcznik. Dobra, jest. Jeszcze jest zadanie.
Ej, wózek golfowy ci zjeżdża! Tu leci!
<laughs>
Ej, zjechał! U mnie zjechał!
Spokojnie, jest na pace drugi. <laughs>
Co ty robisz?
Ej, bez kitu, u mnie twój wózek
Zaś się spierdolisz stąd.
Nie spierdzielę się, nie spierdzielę.
golfowy zjechał.
Siadaj, bo, sobie, bo ty tam się spierdzielisz na kolana.
O, <laughs> co to jest? Ej, drugi jest w powietrzu tutaj.
<laughs> Prawie. Aha.
Wiesz, jak fajnie zawiecha lata?
Ej.
Z tyłu ugięte, z przodu maksymalnie wyprostowane amory.
A, to ty byłeś. A ty u mnie zjechałeś. Co tu się dzieje? Ty u mnie tam byłeś już na dole tym z tym, a,
To jest pokaz.
Aha.
a golfowy wózek został tu.
Bo to są sporty ekstremalne, no.
<laughs> No, nie wiadomo co się dzieje.
<laughs>
<laughs> Gdzie ty siadasz?
Jaka ja mam?
Dobra widzowie, tak coś to przewincie filmik nasz do tego momentu. Bo tu się zaczyna akcja. Zaraz zjedziesz stąd.
Nie, no, no chcę zjechać.
Po co? Oszalałeś?
<laughs>
Nie oszalałem, ja wiem co robię.
Ja bym wózek po prostu spuścił na dół.
Czekajcie!
<laughs> Puścił na...
Bohun, czekaj! <laughs> Bohun, czekaj, popchnę cię.
Nie, co ty?
Tak.
Ja zainwestowałem to już w zawiechę. Przejadę wszystko.
<laughs>
<laughs> jak, jak to fajnie wygląda.
O, jest, dobra, udało się.
Aha.
To uważaj, bo teraz ja.
No, no, to jesteśmy na miejscu, drodzy widzowie. Teraz trzeba jakoś na tym stromym zboczu wyjąć z paki ten motowózeczek. Spróbuj wsiąść za kierownicę za niego.
No nie da się. No bo otwórz pakę i wyjedź. Pojedź do przodu.
A właśnie, e, to ja o twoje auto rzucę ten wózek, żeby się zatrzymało, żeby nie spadło.
O, ja to wszystko nagram.
Aha.
Kamerą J V C.
A ja zostanę w tym Guardianie, żeby mój Guardian się gdzieś nie stoczył beze mnie.
Proszę bardzo. Nagrywam to iPhone'em, smartfonem, czy kto tam jak to tam nazywa.
Jak Androida.
Aha.
No.
Steve ma wszystkie marki z yy, tych telefonów w jednym telefonie.
Dokładnie. Sam go składałem, Chińczyka.
Jego telefon... Je, <laughs> jego...
A, jedzie! Pa!
Nie, je.
Pa!
<laughs> Nagrane.
Wypluł go!
<laughs>
Wypluł go!
I zoom.
Mamy go! Dobra. Nie da się wsiąść.
Dobra.
Ja pakę mi się ładuje.
<laughs>
<laughs>
No dobra, no to jak, jak chcecie, to zjeżdżamy Guardianem, no co?
Aha, mu się przesiadł, ale jaja.
To właśnie, przesuń go, tylko delikatnie, nie.
Tylko ja go złapię najwyżej.
Ale co, do tyłu czy do przodu?
No, blokuj. Może do przodu spróbuj, żeby tak go wystrało.
No dobra, to czekaj, jadę.
Jest, dobra, mam.
Czekaj.
Re, rę, ręczny elektryczny wózek.
<laughs> Działa?
A ja się boję, żeby ten skank, sidekick przypadkiem na mnie nie poleciał.
No Lala.
<laughs> Aby to fajnie wyglądało.
No Lala, siadaj. Lala nie chce wejść. <laughs>
Czekaj, bo u mnie tak stoi znowu, bo uważaj, ja odjadę trochę. Bo ty u mnie znowu stoisz pod...
Ja próbuję do przodu. O.
O, jest. Dobra.
Szybko, bo jedzie do tyłu znowu.
O! Lala siedzi, dobra. <laughs>
Dobra, to gdzie zjeżdżamy? Ja zjadę na was.
Nie, nie tak.
Ej, czekaj, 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 stój! Zrobimy jeszcze ten, symulację.
No ja nie mogę złapać tego.
<laughs> Będzie bez symulacji.
<laughs>
O, jest tu ten kamień.
Aha.
Włącz telefon. Szybko, włącz telefon.
Włączam!
Kamerę, zdjęcia.
Jest! Mam!
Będzie...
Siatkę! Dobra.
<laughs> No.
<laughs>
Patrzcie widzowie!
GoPro normalnie.
Ej, a ja na was! A ja na was lecę, ej!
<laughs> Głowa mi drift.
<laughs>
Aha.
Koniec zabawy.
<laughs> Czekaj, pomogę, pomo- pomogę wam, bo mnie choinka zatrzymała.
Dziękuję bardzo za uwagę.
<laughs> My o hamulec i właśnie się znowu staczamy.
Aha.
A fajnie z tym aparatem wyglądało.
Wiem.
<laughs> Ale głowami odbijamy. U. Nie jedź.
Jedź, Menel.
O kurde!
Jedź.
Tyłem dawaj.
<laughs> O.
<laughs> Pamiętajcie, zawsze zakładajcie kask.
O fuck!
No, mimo że ja mam nie zapięte, ale pamiętajcie. Jakby co, to mnie nie
<laughs> No co, miał być sport ekstremalny. Tu skacz na prawo.
Ole!
<laughs> No, nagrane.
Widziałeś, jak driftem pojechałem?
<laughs>
Ej!
O!
O kur...
Chyba za słabo mieliśmy tą butlę z gazem. Zaizolowaną.
Ej, chodźcie pokazać, co, co, co zostało z wózka.
O. Jest.
To idź pokaż.
Koło jedno jest całe, chcecie?
Idę. No weź, przyda się.
Jedno koło jest całe.
Drodzy widzowie, zobaczcie, co z niego zostało. I będziemy kończyć tę sesję. Oczywiście przed tym jeszcze przeczytamy wasze komentarze do was.
Tu się hajcuje, o już nie.
Znaczy, do nas, od was. O, kurwa. I taką właśnie zajebistą puentą. Zaraz będziemy kończyć ten odcinek. O, tego jeszcze nie było.
No dobra. To...
Dobra, to czytaj komentarze, a my wyjedźmy na ulicę.
Dawaj!
No okej, na antenie, ustawienia. Jak nie będziecie chwilę widzieć tego niestety. O, Łukasz zza ściany pisze elo, no to siema. Bohun, zaproś mnie do znajomych. Tak, ogólnie to siema wszystkim. Czyli to pisał oczywiście Kamil Krakowski. No. To cię zgłosimy, no.
No, na lewo, na lewo jedź, na lewo, na lewo.
<laughs>
Patrz, co tam stoi, patrz, co stoi. Patrz, co stoi, rat truk. Puść mnie.
Ja chcę go. <laughs>
Puść mnie.
Gdzie? U mnie nic nie stoi, co wy gadacie? A stoi tu!
Rat rod. Dawaj go.
Ratrot z Garbusa, dawaj go.
Dawaj.
Aaaa! Jest! Jest!
Jaki fajny przerobił.
O, gdzie mi się ładuje?
Nie! <laughs> Nie! Bo walnę w dystrybutor.
<laughs>
<laughs>
To walnik, wolę, żeby był, żeby nikt go nie miał niż, <laughs> niż...
No.
Ej, dawajcie, sti- dobra, dobra, chcesz? Chcesz?
Dobra, to na koniec wal właśnie
Chcesz?
<laughs>
dystrybutor.
<laughs>
Dobra, no to dziękujemy wam za poświęcony na czas, za uwagę.
No to kończymy. Dokładnie. I pamiętajcie, nie róbcie tego w domu.
Tak.
No.
My to zrobimy za was.
I pamiętajcie też, jeżeli wam się podobają nasze nowe filmy, bo już dawno nie było z G T A żadnego takiego ciekawego.
<laughs>
Jeżeli wam się właśnie podobają, to subskrybujcie oba kanały.
Homo wrestling.
Piszcie też komenty.
Dokładnie. I subskrybujcie nasze kanały.
Już powiedziałem. Dobra, to cześć i trzymajcie się.
Siema.
Ej, jakiś komentarzyk. Dobra, jeszcze na koniec przeczytam, Kamil, od ciebie. No, nara, nara, nara wszystkim dokładnie. Dzięki za te suby, za wszystko, dzięki, dzięki. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. <laughs>
Siema.
Papatki. Papatki misiaczki.